Sobotni derbowy pojedynek pomiędzy M K Górnik Katowice a Podlesianką zapowiadał się niezwykle ciekawie. Spotkaniom tym nigdy nie brakuje zaciętości, a zważywszy także na niewielkie boisko, walki nie o każdy metr, a centymetr boiska.
A zawodników drużyny wyprowadzają młodzi adepci.
Która drużyna po tym spotkaniu mogła być bardziej zadowolona? Zobaczcie skład, w jakim wyszliśmy na to spotkanie. W bramce z numerem pierwszym Artur Tomanek, w obronie od lewej strony numer dwadzieścia jeden Bartosz Witas, dziewięćdziesiąt dziewięć Seweryn Gancarczyk, dwadzieścia to Krzysztof Renner, a z osiemnastką zagra Przemysław Żemła. W pomocy z numerem dziewiątym Dawid Stolik, dziesięć to Dawid Bremer, numer dwadzieścia trzy Marcin Rosiński, z piątką zagra Szymon Nowak, a z jedenastką Jakub Rzepa. W ataku Radosław Kaczmarczyk z numerem szóstym. Pierwszą dobrą okazję w tym meczu mają gospodarze, którzy po rzucie rożnym za sprawą Dawida Honysza uderzają głową w słupek. Odpowiadamy w dziewiątej minucie ładnym strzałem z powietrza Radosława Kaczmarczyka, który z najwyższym trudem przerzuca nad poprzeczką Bocz. Minutę później doskonałą szansę ma Renner, który po dośrodkowaniu Gancarczyka uderza głową w dobrze ustawionego bramkarza.
Chwilę później szansa ma M K, kiedy po rzucie rożnym dalszy słupek atakował aktywny Dawid Honysz. W minucie dwudziestej rzut wolny niemal z okolic połowy boiska wykonuje Marcin Rosiński. Mocne uderzenie na bramkę, ale Bocz paruje piłkę na rzut rożny. Niestety chwilę później, a dokładnie w dwudziestej drugiej minucie kontrę wyprowadzają gospodarze. Zagranie na lewą stronę do Bąka, który posyła penetrującą piłkę w pole karne, dopada do niej zamykający akcję Ludwik i wyprowadza swój zespół na prowadzenie. Wyrównujemy trzy minuty później. Kaczmarczyk wrzuca kozłującą piłkę w pole karne Emki. Przechwytuje ją Jakub Rzepa, który odważnie wchodzi między dwóch obrońców i strzałem w krótki róg strzela gola na jeden do jednego.
Wyrównującą bramkę dla drużyny Podlesianki zdobył zawodnik z numerem jedenastym Jakub Rzepa.
Uradowany trener Damian Ostrowski i liczna grupa kibiców Podlesianki.
Wyrównującą bramkę dla drużyny Podlesianki zdobył zawodnik z numerem jedenastym Jakub Rzepa.
Na przerwę schodzimy z wynikiem remisowym, a w pięćdziesiątej szóstej minucie po indywidualnej akcji na płaski strzał z dwudziestu metrów decyduje się Rosiński, ale piłka uderza w słupek i wychodzi poza boisko.
Kurwa, jak można mu dać tyle placu, ej!
Druga połowa nie przyniosła nam już jakichś klarownych sytuacji. W końcówce szansę miał wprowadzony w drugiej odsłonie Dariusz Kubacki, ale piłka po jego uderzeniu powędrowała nad bramką. W końcówce zaatakowali gospodarze, ale najpierw sędzia słusznie nie uznaje bramki, dopatrując się spalonego. A w osiemdziesiątej dziewiątej minucie piłkę meczową mają właśnie gracze Emki, a kapitalnym kunsztem popisuje się Tomanek. Najpierw paruje kąśliwy strzał Daniela Bąka, potem broni jeszcze dobitkę Tomasza Bocza, a na sam koniec kolejną dobitkę, tym razem Ludwiga, wybija głową Gancarczyk.
Został!
Zresztą! Trzy razy chłopie! Uważaj! Kasia, uważaj! Kasia, uważaj! Ja pierdolę!
Chwilę później sędzia pokazuje naszemu obrońcy drugą żółtą kartkę i ostatnie kilkanaście sekund dogrywamy w dziesiątkę.
Daj mu kartkę! Sędzio! Tak jest! Wypierdalaj! Jebać do...
Mecz kończy się rezultatem jeden do jednego. Punkt, patrząc na przebieg gry, przyjmujemy z pokorą, jednak charakter naszej drużyny nie pozwala nam na cieszenie się z takiego rezultatu.
Remis w derbach południowych dzielnic Katowic, mało gry w piłkę, takie założenia taktyczne, czy, czy, czy po prostu boisko wypatrzyło to widowisko?
No niestety tak małe boisko nie pozwoliło na jakąkolwiek grę tutaj w piłkę. dwadzieścia dwie osoby na tak malutkim boisku to równało się z tak naprawdę zerowym grą piłką, tylko przebijaniem. No niestety nie udało się przebić tego na tyle, żebyśmy wygrali, wywozimy stąd remis i tyle.
Dużo kontrowersji w tym spotkaniu wzbudziły także dwie sytuacje w polu karnym gospodarzy, gdy dochodziło do zagrania ręką przez obrońców, jednak bardzo słabo prowadzący to spotkanie Mateusz Patla stwierdził, że w takim spotkaniu nie gwiżdże się takich rąk. Co miał na myśli, mówiąc o takim spotkaniu, tego nie wie chyba nawet on sam.
Rzadko kiedy wypowiadam się o pracy arbitrów, ale dzisiaj arbiter popełnił ewidentny, bardzo duży błąd. No i to jest takie trochę przykre, bo drużyna walczy, drużyna chce zdobywać bramki, a jeśli nie gwiżdżemy tak ewidentnych rzutów karnych, to ja już nie wiem, jakie mamy zagwizdać.
Jesteśmy po ciężkim okresie, dwanaście trzynaście dni, cztery, cztery rozegrane spotkania, tydzień przerwy, czas na jakieś analizy i większy odpoczynek, panie trenerze.
Zdecydowanie tak, analiza, odpoczynek, no musimy za tydzień w sobotę wyjść lepiej, myślę, lepiej nastawieni i co najważniejsze po zwycięstwu, które mam nadzieję w końcu uda się zdobyć.
Teraz czas na tydzień dobrej i ciężkiej pracy, bo potem znowu czeka nas mini maraton piłkarski. Zaczynamy w sobotę u siebie z Siemianowiczanką, potem we wtorek ultra ciekawy mecz pucharowy z Ruchem Chorzów i w kolejną sobotę derbowy mecz ze Spartą Katowice. Do zobaczenia!